Babcia z dziadkiem jeżdżą. Babcia z dziadkiem więc świętują. Wszystkie wnuki więc pracują. Teraz wszystkie smutki precz. Więc do dziadków ręka rzecz.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest święto babci i dziadka. Mamy nadzieję, że żadne z wnucząt o tym nie zapomniało. Z tej okazji w imieniu przedszkolaków chcemy Wam złożyć najgorętsze życzenia, a do życzeń dołączam piosenkę Wszystkiego najlepszego.
Zapraszamy do obejrzenia scenki, jak to z babcią i z dziadkiem bywało. Kiedy babcia była dzieckiem, mama w wózku ją woziła i tak jej nuciła.
Jak minęły, jak minęły jej trzy latka, pierwszy raz w przedszkolu ujrzała dziadka. Dziadek urwis niesłychany i już wtedy zakochany. Dziadek trąca babcię workiem i tak mówi.
A ja będę twym amorkiem.
W przedszkolu, w przedszkolu ciągle przy niej siadał, w leżaku bajki opowiadał. I tak leciał czas powoli. Już dzwonek, czas do